Cześć, witam na kanale Świat Linuksa, witam, witam, słuchajcie, dla was mam nowiutki filmik, cieplutki jeszcze, co prawda już Fedora trochę wystygła, ale mniejsza z tym, Fedora 33, taki mój przeglądzik malutki, jak to się sprawuje, żywy sprzęt, Nvidia 750 Ti i piątka 6600 stokowa, 16 GB RAMu, SSD, 128 GB ADATY. To jest fajnie jest, powiem, że zmian jest sporo, jest GNOME nowiutki, między innymi chodzi bardzo fajnie. No i co? Nie przedłużając, zapraszam do oglądanka. Tutaj wam pokażę proces uruchamiania systemiku. Jest to żywy sprzęt i piątka 6600, stokowe ustawienia, 16 GB RAMu, SSD. Tak się to po prostu tutaj nam na żywca uruchamia. Fedora ogólnie 33 ma dość dużo zmian. Ma dość dużo zmian nie tylko graficznych, przede wszystkim wiadomo, GNOME 3.38 to jest rzecz tutaj standardowa. Natomiast dodatkowo, jako standardowy system plików został zastosowany BTRFS. Po zainstalowaniu systemu pojawia nam się tutaj pierwsza konfiguracja. Witamy w systemie Fedora 33, więc zacznijmy sobie konfigurację. Zobaczmy, jakie tutaj są możliwości. Zaloguję się tutaj do was. Jesteśmy już połączeni z naszą siecią Wi-Fi. To jedziemy sobie dalej. Mamy dalej prywatność, położenie. No nie, nie chcemy, nie chcemy. Problemy automatycznie, jasne, że tak. Jasne, że tak. Online nas nie interesuje. Informacja o użytkowniku. Dajmy sobie na to test. To jest nasz firmówka, nie. Firmówka oznacza, że logowanie prawdopodobnie do Active Directory, jak najbardziej. Możemy wpisać sobie domenę. Jeżeli mamy coś takiego, możemy sobie tutaj ładnie wszystko poogarniać. Logowanie firmowe wyłączamy. Test, test jest OK. Nasze super tajne hasło, jak to się mówi, tak? Bardzo bezpieczne oczywiście. Dajemy dalej. Wszystko gotowe, rozpocznij używanie. I tutaj tak wygląda nam nasz pulpit Fedory. I to jest coś nowego. Mianowicie mamy tutaj taki przewodniczek. Zacznijmy ten przewodnik, pokażę Wam, jak on sobie tutaj wygląda. Otwórz podgląd. W Ubuntu jest podobny, tylko bez tej animacji. Jedziemy sobie dalej. Wzywać, aby wyszukiwać. Kliknij zegar, zobaczyć powiadomienia, to wiadomo. Informacja o komputerze, ustawienia mamy tutaj standardowo. Menedżer oprogramowania, czyli sklep GNOME jako ten. Wszystko gotowe. No to zaczynamy zabawę. I tym oto sposobem wylądowaliśmy w naszej Fedorze 33. Co więcej o BTRFS-ie, jak chcecie, poczytajcie sobie. Jest to nadal w fazie testowej system cały czas.
Jest deczko, deko wolniejszy od Ext4 i innych systemów, ale jest dużo, dużo bezpieczniejszy. Ma dużo funkcji zabezpieczających, warto sobie o nich poczytać dodatkowo. Kolejną zmianą, taką można powiedzieć delikatną, jest wybór standardowego naszego tutaj edytora tekstu w konsoli. Stało się to po prostu Nano. Nano stało się standardowym, bym powiedział tutaj, edytorem systemowym. Słuchajcie, dużą zmianą jest również to, że Fedora już w tej chwili nie robi nam w ogóle pliku wymiany. Wszystko jest stosowane w tak zwanym ZRAM. To jest nowe, to jest nowość, można powiedzieć bardzo, bardzo ciekawa nowość. Fedora 33 ZRAM. Polecam sobie zapoznać się z tym, co to mniej więcej robi, tak plus minus. Ano, powoduje to, że w przypadku kończenia się RAMu dzieje się rzecz taka, że zostaje założony tymczasowy dysk twardy w ramie. Ja też tego dosłownie niezbyt rozumiem, ale przy kończącym się ramie robi się twardy dysk w ramie i on jest w jakiś sposób, tam te dane są kompresowane chyba o 50% nawet i to ma zapobiec zwalnianiu systemu. Szczerze mówiąc, ja tego nie rozumiem, naprawdę, bo jeżeli cała pamięć jest zajęta, to jeszcze dodatkowo tam się daje dysk swapa, tak? No to nie wiem, ja szczerze mówiąc będę musiał sobie o tym poczytać, dokładnie, naprawdę dużo poczytać, bo jest sporo artykułów na ten temat, wam również polecam się zapoznać. Ja nie mówię, że to jest tragedia, złe i bez sensu i w ogóle nie ten, tylko mnie to po prostu bardzo dziwi, ale wielu deweloperów się bardzo cieszy z tej zastosowanej technologii. Drugą rzecz jest tak zwane OOM, out of mana, dosłownie. Jeżeli zaczyna nam się kończyć, <clears throat> przepraszam, jeżeli zaczyna nam się kończyć pamięć RAM, tak powolutku tam zostaje, nie wiem, 10 wolnego procent czy 15, już nie pamiętam dokładnie, jaki jest limit, zaczyna nam to wszystko zwalniać, jakiś proces zaczyna, ma wyciek pamięci, opowiem to w ten sposób, tak? To wtedy ten proces jest automatycznie killowany przez jądro, więc ten najbardziej, powiedzmy, zawieszony i tak dalej, już wy nie musicie się tutaj walczyć z tym, tylko on zostanie automatycznie po prostu wykasowany z systemu. To tak mniej więcej na szybkości. Dodatkowo Fedora tutaj wprowadziła również tak zwany System D Resolved, czyli nie będzie już obsługiwane Rozpoznawanie chyba nazw DNS poprzez resolv.conf, tylko właśnie jest to wbudowane w system dconf. Dodatkowo tutaj jest dużo ulepszeń dla systemów ARM, tak jak wspominałem już na początku, obsługa 64-bitowych procesorów ARM, PowerPC i tam jeszcze jakiegoś dodatkowego. Ja sobie zdaję, że to jest tak troszeczkę lakoniczne, że niezbyt technicznie to wszystko wam opowiadam, ale jeżeli ktoś chce, to myślę, że będzie sobie doczytywał dodatkowo po prostu dokumentację Fedory. Z oprogramowania. Mamy tutaj GNU Make 4.3, mamy Ruby on Rails w wersji 6.0, mamy tutaj Golanga 1.15, glibc 2.32, Java 11, LLVM 11, Node.js 14, Perl 5.32, Python w wersji 3.9, jest usuwany Python 2.6 i 3.4. No to już jest dość grubo. No 2.6 wiadomo, że został już dawno wycofany w Ubuntu także. Natomiast Fedora usuwa również 3.4 Pythona. I mamy tu jeszcze RPM 4.16. Więc oni ciągle do przodu, ciągle jakieś nowości. Nie od dawna, tak? Nie pamiętam, jak to się mówi, mniejsza z tym. Zawsze się praktycznie mówi, że Fedora to jest poligon testowy dla Red Hata stabilnego i to jest prawdą. Tutaj są wprowadzane nowości, które jeżeli się sprawdzą, to będą one wprowadzane w RHEL-u, w wersji serwerowej systemu Fedora, też systemu, przepraszam, Red Hat, to ja mówię Fedora. Więc Red Hacik 8, coś tam również dostanę podobne funkcje, jeżeli sprawdzą się one tutaj akurat w Fedorce. Przejdźmy sobie może jeszcze do terminala. Pokażę Wam, jak wygląda konfiguracja ogólnie tego komputerka. Jak już wspominałem albo nie, zawsze chyba wspominam o tym, Fedora jest głównie kierowana do programistów, do hobbystów, do osób, które zajmują się Linuxem bardziej na poważnie, mają już jakieś pojęcie o tym systemie, gdyż tak jak mówiłem, nie ma tutaj wolnego programowania, trzeba je dodawać samemu z RPM Fusion, trzeba dodawać inne repozytoria, copr. Może to również powodować problemy mimo wszystko, więc trzeba wiedzieć po prostu, co się tutaj robi. Tu macie informację, proszę bardzo, jak prezentuje się sprzęt, na którym to tutaj jest odpalone. Ja cały czas powtarzam, mam tylko 30, tylko. Mam graber, ponieważ idzie ten cały obraz przez graber, dlatego nie jest on perfekcyjnej jakości.
I dlatego jest tylko 30 FPS-ów, dlatego u Was może troszeczkę to sobie przycinać ten obraz, natomiast tutaj u mnie na komputerze jest to w pełni po prostu płynne. Zobaczmy sobie tak, zobaczmy, jak wygląda aktualizacja, bo to stanowiło przeważnie problem. DNF update, przepraszam. Gdyż trwało to niemiłosiernie, bym powiedział, długo. Zawsze praktycznie trwało to tyle, że można się było dosłownie pociąć. O, tu widzę, że jest w porządeczku. Tutaj bardzo ładnie. Rozmiar pobierany, wy dobrze widzicie, 705 MB aktualizacji jest na dzień dobry. To jest ISO ściągnięte dzisiaj. No więc po prostu no jest grubo. Macie 1 giga na dzień dobry do ściągnięcia, chyba że ściągniecie ISO, w którym to już wszystko będzie. W każdym razie ja na dzisiaj widzicie, że idzie tego naprawdę dość sporo. Z fajnych programów, które tutaj zawsze de facto rekomenduję, które można powiedzieć są bardzo, bardzo przyjemne w Fedorze, to oczywiście gnome boxes. Gnome boxes, tak zwane boxes, które umożliwia nam szybkie i proste uruchomienie maszyn wirtualnych w tym naszym systemie. Tu mamy informacje sobie bla bla bla, tak? Nie możemy korzystać z jakiegoś VirtualBoxa, dodawać. Od razu powiem jedną rzecz, że instalacja VirtualBoxa w Fedorze dowolnej to jest, delikatnie mówiąc, mały koszmar. Trzeba tu naprawdę dobrze przeczytać wszelkiego rodzaju poradniki na ten temat. Ona nie jest tak prosta i przyjemna. Między innymi dlatego, że jest tutaj standardowo zainstalowane właśnie Boxes, QEMU i KVM. I to się będzie po prostu gryzło. Dlatego jeżeli chcecie używać wirtualizacji na Fedorze, to najlepiej używać po prostu moim zdaniem spod konsoli, jeżeli ktoś ma już po prostu pojęcie KVM, QEMU. Natomiast graficznie odpalamy sobie tutaj Boxes. I co mamy na dzień dobry? Mamy dostęp do Red Hata, jeżeli się zarejestrujemy oczywiście, mamy konto na Red Hacie, możemy sobie ten systemik bez problemu tutaj pobrać. Dajmy sobie tak. Możemy wybrać Fedorę 32, czyli starszą, możemy Silver Blue sobie pobrać. Dodatkowo również inne systemy operacyjne są jak najbardziej dostępne. Nie musimy ściągać ISO, możemy je po prostu dorwać od razu. Tutaj na pewno wielu się rzuci. GNOME OS! O, żeż, czemu ty tego nie recenzujesz? Mianowicie, to jest wersja testowa GNOME, nic więcej. To nie jest żadna nowa dystrybucja Linuxa, która jest tworzona przez deweloperów GNOME. Nie. To jest po prostu najnowsza wersja niestabilna do kompletu GNOME'a, uruchomiona i tam nic praktycznie nie ma. Możecie na angielskim YouTube sobie zobaczyć przegląd tego, jakby ktoś miał taką potrzebę. Jak widzicie, jest tutaj naprawdę bardzo dużo możliwości ściągnięcia programików, jest Endless, Fedory wszelkiego rodzaju, jest NixOS i wszystko Wam się tutaj pięknie zainstaluje. NetBSD, proszę bardzo. Wszystko tutaj dostępne de facto jest Debian, Co tutaj mamy? Różne wersje jeszcze. Ubuntu jest również, więc jak ktoś potrzebuje tego typu rzeczy, to super. Trzeba sobie jednak zdawać sprawę z tego, że no tak jak mówię, Fedora potrafi być niestabilna, dość często są tutaj aktualizacje. Ona jest, nie wiem czy dobrze powiem, tak zwana bleeding edge, czyli są jedne z najnowszych pakietów, mogą być nieprzetestowane, mogą pojawić się tutaj problemy. Fedora, jak wiadomo, jest wydawana co pół roku i co pół roku należy robić aktualizację do nowego po prostu tutaj nam wydania. O, coś się zbugowało, popatrzcie, ja próbuję sobie tutaj dać na dół. Wiem, czepiam się. O, da się, dobra, nie zbugowało się, to moja pomyłka, sorry. Tutaj mamy sklep, w którym nie ma snapów, nie ma snapów, są same flatpaki, bo jak wiemy, flatpak jest to format promowany przez deweloperów tego systemu, ogólnie przez ten teges, tak, ten teges, dajmy sobie rozpocznij i mamy tutaj zabawę, ile nam się żywcem podoba. Fajnie, miło, jest to przyjemnie wszystko zrobione. Jeżeli czegoś nie ma w repozytoriach, możemy dorwać sobie z Flatpaka. Zawsze dodatkowo możemy sobie zainstalować na przykład AppImage'a, tak, jeżeli jest taka potrzeba. Co jeszcze tutaj? Standardowo zainstalowane programiki, tak jak widać, Firefox do internetu, Rhythmbox do odtwarzania, zdjęcia, pliki Nautilus, sklep, terminal i takie podstawowe po prostu rzeczy tutaj mamy. LibreOffice chyba w wersji najnowszej, zaraz wam pokażę, zobaczymy sobie, jak to wygląda. Również nie wspomniałem o tym tutaj wcześniej, jak najbardziej jest Fedora Toolbox, czyli taki Docker fedorowy, powiem to w ten sposób. Informacja o LibreOffice, wersja tutaj jest 7.03, czyli najnowsza. Proszę, macie informację, Linux 5.8 przy okazji jest włączony. To wszystko, co w tej chwili widzicie, działa sobie na NVIDIA Nouveau. Tutaj nie instalowałem sterowników zastrzeżonych, więc teoretycznie wszystko tutaj to, co się dzieje, działa sobie po prostu na naszym Nouveau. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj na tapetki, jakie mamy tła. Zobaczmy sobie na tapetki, różne odmiany ziemi, wersje ziemi, plus dodatkowo tapety tutaj standardowe z GNOME. No wygląda to całkiem sympatycznie. Teoretycznie z tego, co tam doczytałem i czytałem i się doczytałem, to tapetka się potrafi zmieniać zgodnie z godziną, którą mamy obecnie w danej strefie, w której czasowej jesteśmy. Czy automatycznie nam się powinna tapeta tutaj zmienić. To tak wygląda, jeżeli chodzi o za ten system okien, tak jak mówiłem, jest tutaj Wayland, GNOME 3.38, jedyneczka.
I de facto to chyba tyle. Jeżeli chcielibyście więcej dowiedzieć się na przykład o tym BTRFS-ie, więcej dowiedzieć się o ZRAM, jak to funkcjonuje, o OOM, linki będą pod spodem tego filmu, wczytaj więcej, możecie sobie tam spokojnie zobaczyć. Ewentualnie po prostu pisać, wklepać w Google'ach, tak jak mówię, OOM, Out of Mana, do kompletu ZRAM, BTRFS. Przy instalacji oczywiście jest możliwość wyboru własnego systemu plików, nie ma jak najmniejszego problemu, jeżeli o to Wam, załóżmy, tutaj chodzi. No i co, nie będę Was zamęczał długo, ponieważ no tak jak widać, no zmian tutaj de facto wyglądowych dużo nie ma. Jak to działa, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, bo nie, to chodzi dopiero godzinkę, dwie może u mnie tutaj. Powiem tak, bo 32 albo na 33 beta potrafiła się wyłożyć parę razy. No beta to wiadomo, ale 32 jednak potrafiła się po zainstalowaniu od razu wyłożyć. Tutaj jest spokój, tym bardziej, że są tu sterowniki Nouveau, które bywają dość kapryśne. To trzeba brać pod uwagę, że najlepiej zainstalować tutaj sterowniki zastrzeżone NVIDIA, tak, od razu. I co, jeżeli ktoś chce, ma odwagę spróbować sobie takiego systemiku, proszę bardzo, jak najbardziej można go sobie, wielu ludzi chwali, naprawdę bardzo wielu ludzi sobie go zachwala, jako wydajnościowy, jako bardzo przyjemny, acz trzeba jednak mieć po prostu pojęcie i zdawać sobie sprawę, że jest to system dla troszeczkę bardziej osób zaawansowanych, które jeżeli będą to jakieś problemy, to te osoby sobie z tymi problemami będą musiały poradzić, tak? Że nie ma tutaj wszystko automatycznie i tak dalej, tylko jednak jest tutaj troszeczkę kombinowania. I tyle. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten filmik, przeglądzik tej Fedorki Wam się spodobał. Może parę osób sobie ją spróbuje zainstalować, czy normalnie na kompie, czy na maszynce wirtualnej. I ja jestem jak najbardziej za, przynajmniej w tej chwili, bo chodzi bardzo fajnie. Sprawuje się naprawdę w porządku. Nie ma tych irytujących błędów, które były w becie. Ja tu sobie klikam cały czas, de facto troszeczkę używałem już. Tak jak mówię, godzinkę, dwie sobie to tutaj stoi. No i naprawdę jest ok. Moim zdaniem jest ok. Jeżeli chcesz, można to zainstalować. Z tym, że no za pół roku czeka cię przesiadka. Dobry, dobry, nowy użytkowniku Fedory. Ok, zapraszam na następne filmy, które pojawią się na kanale. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Jeżeli używacie Fedory, napiszcie, jak ona się u Was sprawuje.
Jeżeli macie jakieś tam złe, <clears throat> przepraszam, informacje do Fedory, również napiszcie. Łapka do góry, łapka do góry, ewentualnie w dół, jeżeli coś znowu zawaliłem w tym filmie, a pewnie tak mi się zdarzyło. Co do kompletu, subskrypcja, jeżeli chcesz, podoba się i tak dalej, nowe filmy chcesz, żeby się pojawiały, chcesz je oglądać, bo filmy się będą pojawiać, ale jak chcesz, to subskrybuj, dzwoneczek tam trzeba włączyć do góry, żebyś był powiadamiany o tych filmach. Filmy staram się wypuszczać praktycznie codziennie, różnie z tą bywa, ale praktycznie można powiedzieć, że codziennie jakiś filmik się na kanale pojawia. Dobra, to tyle. Fedora 33, zapraszam, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.